Tutaj na pierwszych zdjęciach, jak już widać, nie mam niestety zdjęć z poprzednich, z samego początku kładzenia płyty, ale tutaj na tych już widać, już była jakby pierwsza ściana zrobiona i też tylny szczyt. Robiłem go po kawałku, bo niestety nie miałem tak długich płyt, żeby dać całą szerokość. No i musiałem jednak zrobić łączenie. Tutaj widać to z daleka po prostu. Tyle już miałem na początku zrobione, zanim w ogóle zaskoczyłem, że mógłbym zrobić zdjęcia. Tutaj widzicie część płyt, które leżą. Ja wszystko kryłem płytami używanymi, które tam kupiłem w sumie, bo będę budował większą halę i po prostu miałem te płyty i chciałem je wykorzystać. One były też malowane farbą Hempel, taką specjalną do kontenerów. One były w sumie szare, a nie pasowało mi to do domu mojego. Także tak to wygląda. Tu jak widać te płyty, one leżą. Troszeczkę tam pianki, troszeczkę były dodatkowe jakby przy nich roboty. Tutaj widać, w tle widać, gdzie są zastrzały. Zobaczcie, w ostatniej sekcji. Tutaj po lewej stronie też widać zastrzały, to znaczy stężenia, które trzymają sztywność konstrukcji. Tutaj mamy właśnie tylną ścianę, która jest też dodatkowo jeszcze podparta jednym słupem. On w sumie nie był potrzebny, ale tak było narysowane, to tak zrobiłem. Tutaj zauważcie, że ja sobie zrobiłem takie specjalne kleszcze, bo w sensie to myślałem, jak to w ogóle ugryźć, żeby to transportować czy dźwigać. I wymyśliłem właśnie coś takiego. Zrobiłem w sumie dwie sztuki, ale tak jak widać na zdjęciach, jedna sobie super radziła i naprawdę szło to bardzo fajnie. One naprawdę, ja dodałem taką gumę, która po prostu powodowała, że to hamowało, że nie było to śliskie i bardzo fajnie się to wkładało, tak jak tutaj widać, bez żadnego problemu. Tutaj akurat dźwig stoi jeszcze w poprzednim miejscu, tak jak widzieliście chyba na poprzednim filmie. I po prostu chciałem zrobić, żeby sięgnąć jak najwięcej z tej strony. Także zrobiłem jakby tą część, gdzie miałem zasięg dźwigu mojego i wtedy dopiero w późniejszej części filmu go po prostu przestawiłem i tam, gdzie nie mogłem prędzej sięgnąć, to tam po prostu sięgałem. Ja tu go już też przedłużyłem, bo tak jak on jest w poprzedniej wersji, on był nie za mały. On jest tutaj, ja mam dodane chyba 3 metry, zdaje się. Tutaj na tym widać też kleszcze, to już znaczy ten uchwyt.
Tak jak mówiłem, bardzo fajnie to szło. Tutaj wkładałem już pierwszą ścianę przednią, jakby ten. Za chwilę będzie w następnych zdjęciach widać, jakby będą okna. I to myślę też, o tutaj jeszcze nie widać. Tak jak widać, one tutaj były takie szare czy srebrne te płyty. Wielu montuje takie, mi akurat to nie pasowało do domu, tak jak mówiłem, i dlatego zrobiłem w ten sposób. Tutaj w ten sposób rozwiązałem dół płyt. To są jakby takie parapety, które są od dołu uszczelnione i w środku jeszcze też wchodziła pianka i na tym po prostu stawiałem płyty. W miarę to zdawało egzamin. Nie jest to tak, jak oryginalnie się to robi, ale ja po prostu takie coś sobie wymyśliłem tanio i mało roboty przy tym było i w ten sposób po prostu robiłem. Tutaj, tak jak widać, już przygotowałem następną płytę, już widać tutaj, gdzie będą okna, zarys okien. Oprócz tego też wszystkie płyty, te, które są górne na ścianach, na przedniej i tylnej, musiałem je też zacinać pod skosem 30 stopni. To akurat nie było problemu, zwykłą piłą, taką do drewna, tylko z drobnym zębem i to bardzo fajnie idzie ciąć. Tutaj prawie widać cały już dźwig. I to były ostatnie tutaj płyty, które ja wkładałem. Tak jak widzicie, on w tej chwili już tutaj przestawiony, żeby zwiększyć jego zasięg. Tutaj w największym otworze tutaj będzie brama garażowa, a w tym mniejszym po lewej tutaj wstawiłem sobie drzwi. One nie były planowane, ale tak jakoś wyszło, że fajnie w tym miejscu pasowały. Też właśnie tutaj mam zawężone, jak prędzej już widzieliście, ta część konstrukcji jakby tam są przęsła gęściej i tam bardzo fajnie mi po prostu pasowało to. I tak po prostu zrobiłem. Wysokość drzwi zrobiłem tak, jak tylko się dało bramy garażowej, bo z tego względu, że chciałem wykorzystać maksymalnie wysokość. Tutaj już widzicie w środku, już fajnie to wygląda, jest zarys. Tutaj jak już mam wszystko wymalowane, przód taki kolor, taki lekko beżowy, coś takiego piaskowy, żeby mi pasował do elewacji domu. Z tyłu w tle już widzicie też okna stoją, a tutaj właśnie tu robiłem taką próbę wysięgu maksymalnego dźwigu, żeby po prostu skąd bym mógł sięgać, ewentualnie sobie jeszcze pomiary zrobiłem, bo tutaj ja jakby dodawałem dodatkowe sekcje, żeby zwiększyć zasięg i też zrobiłem do niego łapy takie podpierające, bo się bałem, że nam się to wysypie.